O mądrości, która wyszłaś z ust Najwyższego. Ty obejmujesz wszechświat od końca do końca i wszystkim rządzisz z mocą i słodyczą. Przyjdź i naucz nas dróg roztropności. To jest pierwsza antyfona. Pierwsza antyfona ostatniego tygodnia Adwentu. Pierwsza antyfona, która jest jak odpowiedź Boga na naszą tęsknotę. Kościół już wydestylował w sobie przez te tygodnie Adwentu to głębokie pragnienie. My, ludzie wiary, przeszliśmy już fragment tej adwentowej drogi po to, żeby wyjść na spotkanie tego, który przychodzi. Ta antyfona jest dzisiaj słowem dla nas. O czym ona, o czym ona mówi? Mówi o tym, że ten, którego się spodziewamy, jest mądrością. Zresztą wszystkie antyfony utkane są z tekstów Starego i Nowego Testamentu. To są pradawne kompilacje, pradawna modlitwa, którą Kościół od wieków już powtarza. Ale to, co ważne, my dzisiaj prosimy o mądrość. O mądrość, która pozwoli nam wieść życie roztropne i roztropnie kroczyć. Co to jest za mądrość? To jest logos. To jest tak, jak zaczyna się Ewangelia Jana, który mówi, na początku było Słowo. Potem mówi, Słowo stało się ciałem. Co to znaczy? Że Bóg jest tym, który do nas mówi. I to Jego mówienie to nie są tylko słowa pozbawione znaczeń. Jak On mówi, kocham, to znaczy daję siebie do końca. I my czekamy na ten dar Boga. A darem Boga jest Jezus Chrystus, który staje się człowiekiem. To na Niego czekamy. Ale jest jeszcze inna warstwa proszenia o mądrość. To jest umiejętność odczytania całej otaczającej nas rzeczywistości. Ilu dzisiaj ludzi żyje pogrążonych w rozpaczy, oddanych jakimś nihilistycznym myślom, bo życie się nie udało, bo to, czego doświadczają, co obserwują wokół, tak naprawdę ich przeraża i nie znajdują tam żadnego sensu, żadnej logiki, żadnego logosu właśnie. Jeżeli wołamy dzisiaj o mądrości, przyjdź i naucz nas dróg roztropności, to chcemy nauczyć się odczytywać Boży kod. Świat, który nas otacza, jest w ręku Boga.
To znaczy jest dobry. Bóg chce dla nas dobra i stworzył ten świat dobrym. My straciliśmy zdolność rozumienia, zdolność odczytywania. I jeżeli cokolwiek ma się dzisiaj wydarzyć, modląc się tą antyfoną, to prośmy o to, przynajmniej na tym wąskim kawałku naszego życia, na który mamy, naprawdę mamy duży wpływ, czyli chodzi o nas samych. Nie wymyślajmy siebie. Zgódźmy się na to, co Pan Bóg dał. Spróbujmy odgadnąć to, co On wpisał w nas samych.